Witajcie, drodzy moi kochani widzowie. Dzisiejszy temat poruszyć dość nietypowy, ponieważ jeżeli jesteście, to piszcie tego. Ja postaram się też wam dużo opowiadać o tym. No. Co takiego chciałem wam zaproponować? Dzisiaj taki temat jest dość nietypowy, ponieważ może nie wiem, słońce gdzieś tam za mną bije, kogoś razi czy coś, to napiszcie mi. A dobra, nieważne. Dobra. Proszę również o polubienia, o fejki i tak dalej, i tak dalej. No, to by było na razie tyle. Co dalej? Aha, dobra, przechodzę na tego. Jak to się nazywa? No. Aha, słuchajcie, koszt, chciałem porozmawiać z wami, przynajmniej porozmawiać, wytłumaczyć koszt takich remontów i tak dalej, i tak dalej. To znaczy, wiecie, w zależności od tego, o, co się dzieje? Mruga. W zależności od tego, co chcecie kupić i tak dalej, i tak dalej, jakie remonty chcecie przeprowadzić, ale taki najtańszy to jest tak w granicach 500-600 złotych, taki najtańszy remont. Następna rzecz, no, co do tego by było potrzebne, w zależności od tego, co wy byście chcieli. Na pewno jakieś farby, na pewno jakieś, nie wiem, coś podobnego. No, co jeszcze? Panele czy coś w tym rodzaju, no to już jest taki dość wyraźniejszy koszt. Jeżeli chodzi o meble, no ja wiem, jak ktoś ma takie ładne, starsze meble, czemu nie, może jeszcze je trzymać, a jak ma już nowe meble, też nie warto wyrzucać. No, to by było na razie to, na to wszystko. Dobra, na razie pa.